No tak samo będę kręcił, dobra?
Mi nie przeszkadza.
Tam ciekawsze.
Fajnie, co?
A co to jest?
Zobaczymy, później tam całe wykresy idą. Mocy i momentu obrotowego. Jak silnik jest mocny i jak jest...
To pan robi czy ten?
To...
To ile razy takie zrobione?
Dwa razy z rzędu.
Zaraz wybuch.
Nie wiem, bo
<laughs> Dzieci to mają.
Teraz też postawić za kierownicę z tyłu, pomiar się nie?
A mogę zobaczyć, jak to właśnie wygląda.
Nie. Wolno.
No właśnie zastanawiałem się, co ABS na to powie. A już wiem, co powie.
Ja?
wściekł się.
No właśnie, zwariował.
No bo komputerek od ABS nie wie, co się stało.
No tak, no tył stoi, przód jedzie, no rozumiem.
Dokładnie.
Wystarczy ruszyć, tak? Już będzie dobrze.
Tak.
No.
Dobra. A teraz opowiemy, ile ma mocy i momentu obrotowego. Zapraszam.
Chodź.
156 koni, 368 Nm.
Dlaczego tak dużo?
Ile ma koni? 156 koni?
Dlaczego tak dużo?
One tak mają.
Czyli to jest wersja...
15, 16 więcej niż fabryka?
Tak, te na tych sterownikach tak mają.
Ale to jest...
Mają przede wszystkim dużo więcej momentu obrotowego niż podaje producent.
Ale to już jest mocna.